Jujki. Nie ma Jujki.
Już nagrywam.
Dobra.
Jest kostki lodu.
Tak, przywitaj się ładnie.
Cześć.
Cześć. Co dzisiaj miksujemy?
Cześć. Kawę.
Kawę. Będzie kawa z cykorii, tak? Mrożona kawa?
Tak.
Dobra, słuchajcie. Witam serdecznie. Robimy dzisiaj z Mikołajem kawę z cykorii. Mrożoną kawę z cykorii. Będziemy potrzebować mleko roślinne. My mamy w tym wypadku mleko migdałowe. Pół szklanki.
Nie ma Jujki, nie ma Jujki.
<laughs> Tak, nie ma rurki. Pół szklanki mamy całą nalaną.
Ja chował, ja chował.
Mleko mamy zimne. Potrzebujemy kilka kostek lodu.
Tata, taty ma tutaj.
Słuchajcie, my też mamy kostki lodu, akurat nasze z lawendą. Jeżeli pamiętacie odcinek, który Madzia właśnie robiła kostki z lawendą, super, bardzo fajnie nam się też przydadzą, będzie delikatny posmak lawendowy.
Zielony kot.
Filiżanka kawy, miód, od tyle. I wszystko miksujemy, słuchajcie, yy, i działamy, i robimy kawkę.
Peski.
Tak, Mikołajku?
Tutaj jest peski.
Tak, proszę, wrzucamy lód.
Tak.
Dobra, to Mikołajek wrzucasz lód. Tatuś otworzy miód. Pięknie. Dobra.
Nie ma, nie ma Jujki.
Miód używamy zamiast melasy z karobu. Można też melasy z buraka, po, po prostu jakiś słód.
Tak. Tak, właśnie. To jest, ja tak powiedziałem, miód.
Ja ty śrubować.
Natomiast
To jaki też użyjecie słód, od tego <laughs> zależy też smak mrożonej kawy.
Ja ty śrubować, tata. Ja ty śrubować, tata miuta.
To wylisz, wylisz łyżkę.
oczywiście, popatrz. Łyżeczka jest dla Ciebie do wylizania, proszę. Am. Słodziutkie?
Tak.
Dobre?
Tak.
Dobra, okej, super. Dobrze, to mamy to. Dajemy kawkę.
A ten miód chyba też masz jakiś taki smakowy.
To jest yy, miód pszczeli lipowy.
A, myślałam, że smakowy.
Nie, nie, nie. To jest miód, który dostałem od pacjentki w ramach wdzięczności zabiegowej.
Nie musicie też używać kawy z cykorii, możecie użyć zwykłą kawę. Przepis pochodzi z książki dla mam i dla dzieci i po prostu zawiera cykorię, żeby to była kawa bezkofeinowa. A może być zwykła też kawa bezkofeinowa, bo są takie...
Okej.
Filiżanka ulubionej kawy.
Jakbyś miał ochotę na mleczko, proszę bardzo, możesz je wypić.
A nie używasz całego?
Nie, bo to jest pół szklanki, natomiast y, dziewczynki mi przygotowały i nalały wcześniej szklankę, tak?
Aha.
Dobre? To daj, ja też spróbuję, żeby nabrać dużo siły.
Tak. Jest dobrze.
Mmm. Mmm, pycha.
Ja mam tutaj bubu.
Gdzie masz bubu?
Tutaj na...
Na rączce?
Nie, ja mam na...
Na włoskach?
Nie, ja mam...
No tak, spadłeś dzisiaj i się uderzyłeś.
Tak. Masz bubu małe.
Nie, ona odjęła, Ręką mi.
Przemoc w rodzinie, Ola mnie uderzyła.
A ręką cię Ola uderzyła?
Proszę, trzymaj.
Ale ma guza, patrz, nabił sobie guza.
Ma, ma, teraz widać, no.
A nie było wcześniej śladu.
Okej, dobra. Mikołajku, będziemy miksować. Oczywiście bardzo, bardzo serdecznie Ci współczujemy, że Ciebie boli. Dobra. Słuchajcie, kabel poprawiam, co jest ważne w mikserze, jak czasami postawicie mikser na kablu, podczas miksowania on się potrafi cały trząść. Więc yy, teraz działamy. Cyk. Nie ma? Dobra.
Nie ma.
Głośno. O, już? Dobra, zamieniamy teraz.
Nie ma, nie ma Julki.
Nie ma rurki, ale zaraz rurka w magiczny sposób się pojawi, tak? Jak już będzie.
Kawę mrożoną można też sobie robić bez blendera i wtedy wystarczy, że mleko wlejecie razem ze słodem do słoika, zakręcicie go, potrząsacie tak bardzo, bardzo długo, znaczy długo, no z minutę i ona się tak ubija trochę w tym słoiku.
Pojawi się. Pojawi się.
Wtedy i wlewamy po prostu do kawy.
Pojawi się.
Pojawiło się.
Pojawiło się.
Miki pije kawę z cykorii. Lawendowa trochę kawa chyba jest, co?
Daj mi spróbować.
Od tych kostek lodu.
Wygląda.
Czujesz lawendę?
Tak.
Na pewno ma posmak lawendy.
Jest dobra.
Jest dobra, bo...
No to fajnie, że ci smakuje.
Tak?
Super.
No to dobra, misiek. To słuchaj, chodź się, my się żegnamy i będziemy pili zaraz, dobra?
Cześć.
No tak, cześć, mówisz, do, do mnie cześć? Ja mam sobie iść?
Cześć.
Tak? To musimy tam pomachać wszystkim.
Tutaj powiedz cześć, tutaj. Powiedz
Cześć.
Cześć!
hej. Pomachaj ładnie.
Cześć.
Cześć i ciumacha, dzisiaj rano mi wysyłałeś ciumachy. Jak wysyłałeś buziaki? Jak wysyłałeś buziaki? Wysyłałem buziaki razem? Tak o? No?
Cześć.
Mua.
Cześć! Dobra, do zobaczenia. Pa!
Pa!
Miłego y, tygodnia.
Tak, w sumie no poniedziałek to miłego tygodnia.